Cześć siemanko, dzisiaj wjeżdża najnowszy Ryzen 5600X, a mianowicie jaką dobrać płytę główną pod ten właśnie procesor. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy już przed kompem tradycyjnie, klasycznie, tak jak w wszystkich moich innych tego typu propozycjach. No i zaczynamy jak zwykle od produkcji i propozycji najtańszej pod Ryzena 5600X. Jest to wydajna jednostka niewątpliwie, sześciordzeniowa, 12-wątkowa z najnowszej serii. Tutaj już bezpośrednio może rywalizować w grach z Intelami, a niejednokrotnie je nawet wyprzedzać. Jako takie minimum z minimum <laughs> bym polecił Wam, moi drodzy widzowie, MSI MAG B550M Bazooka. Dlaczego akurat ta płyta? I dlaczego w ogóle nie będzie w moim porównaniu chipsetów B450? Z prostego powodu. Chipsety B450, x470 będą tańsze, no może poza X-em, ale ogólnie B450 będzie tańsze, ale niestety nie wiadomo, kiedy BIOSy się pojawią pod ten procesor. Jeżeli oglądasz na przykład za pół roku od publikacji, no to pewnie tutaj już będą, ale jeżeli będziesz chciał kupić, nie wiem, teraz w grudniu czy początkiem stycznia, no to może być tak, że BIOSu nie będzie i będziesz na przykład uziemiony, wybierając moją propozycję, a tego nie chcę Ci zrobić, mój drogi widzu. Stąd więc propozycja B550 i raczej B550 będzie, chociaż powiem potem dlaczego nie x570. Dobra, a zaczynamy. MSI MAG B550M Bazooka. Co my tu mamy na dzień dobry? No mamy tu płytę w niepełnym ATX-ie, znowu niestety, ale no coś za coś. Mamy złącze M2 z tym coverem takim, który no, jest shieldem, który odprowadza nam ciepło. Mamy zabudowaną sekcję zasilania jakimś radiatorem i ona wygląda na nawet taką już w miarę okej. No, ciężko tu się dopatrzeć. Mamy kostkę 8-pinową zasilającą, więc jest ok. 4 banki na RAM. O, USB-C na front, to też jest bardzo ważne. 4 SATA złącza plus złącze USB 3.0 na front kątowe, co też jest ważne niewątpliwie w przypadku cable managementu. Mamy drugie złącze M2. Jeżeli chodzi o dźwiękówkę, no to jest biednie. Jeżeli chodzi o złącza, to też szału nie ma. 4 razy USB 3.0, 2 razy USB 2.0, PS2, HDMI i DisplayPort, także takie minimum z minimum. Dlaczego akurat ta płyta? No bo tańsze produkcje po prostu, no według mnie nie nadają się do procesora pokroju Ryzen 5. Może do czegoś słabszego ok, ale do Ryzena 5 bym coś już tutaj lepszego wybrał. No i ta płyta wcale nie jest jakoś Bóg wie droga, bo 550 zł uważam za całkiem rozsądną cenę. Tym bardziej, że chipset B550 jest... O, jeszcze grę dostajemy. No, widzicie, Dobra okazja się szykuje. B550 jest no, mocno ulepszony w stosunku do B450, no, a z drugiej strony aż tak mocno też się nie różni od X570, więc to jest na dzień dzisiejszy taki trochę złoty środek. Ale lecimy z drugą propozycją, bo się trochę rozgadałem. Druga propozycja jest już trochę lepsza, ale też niewiele. Bo co dostajemy więcej? Dostajemy minimalnie lepszą sekcję zasilania i mamy też tutaj radiator na sekcji tej górnej zasilania. Mamy już ten taki połączony radiator na sekcji zasilania wraz z tym coverem od portu wejść-wyjść. Mamy 2,5 gigabitową sieciówkę. No i szybsze USB-ki, w tym mamy USB-C, mamy bardziej rozbudowaną dźwiękówkę, więc wbrew pozorom dostajemy no dużo więcej, prawda? Też mamy M2 z shieldem, też mamy M2 bez shielda. Tak jak w poprzednim przypadku mamy złącze X16 wzmacniane 1,4 banki na RAM, USB-C, 4 SATA i USB 3.0 na front, no to to jest tak samo jak w tamtym przypadku. No tak na dobrą sprawę te dwie płyty różni niewielka cena, bo to jest około 70 zł. No ale też niewiele jest zmian na laminacie, tak więc nie spodziewajmy się cudów. To są dwie propozycje z tego najbardziej biednego segmentu. Mam trzecią, ale ona jest tak trochę na pograniczu. Co prawda jest tylko 10 zł droższa, więc możecie się śmiać, że tylko 10 zł, ale jest to pełny ATX. No i jest to propozycja też całkiem ciekawa, choć już nie aż tak widzę bogata w złącza. Mamy więcej SAT, no ale z drugiej strony 6 dysków na SATA. Myślę, że 4 jest tutaj wystarczające dla chyba większości konsumentów, tym bardziej, że mamy dwie M2. No ale jest to pełny ATX, więc jeżeli ktoś musi mieć pełnego ATX-a, no to to będzie całkiem ciekawa propozycja w tym najniższym budżecie. Mamy gorszą dźwiękówkę na przykład za to. Asus Prime B550 Plus. Jest to pierwszy przedstawiciel segmentu średniego w moim zestawieniu i jest to płyta już ATX-owa. Prime'a bardzo dobrze wspominam, jako X480 składałem na tym kompa, zresztą link możecie zobaczyć tutaj w karcie i naprawdę są to no, raczej te niższe segmenty cenowe od Asusa, ale nie są źle wykonane, mają bardzo fajne wsparcie. No i właśnie co do wsparcia. Z tego co patrzyłem, to wszystkie Asusy mają już BIOSy pod nowe Ryzeny. Z MSI na razie to zależy od sztuki, także sprawdźcie, czy ta płyta, którą wybieracie, ma już dostępny BIOS do Ryzena 5000.
Jeżeli chodzi o porty wejść-wyjść tej płyty, no to tu mamy no już bardziej na bogato. Mamy dwa USB 2.0, 4 USB 3.0 i USB 3.1 w wersji A oraz w wersji C. Mamy jakąś bardziej rozbudowaną dźwiękówkę, ale widzę, że bez szału. Nie mamy tej takiej fajnej zabudowy całych tych portów wejść-wyjść, no ale coś za coś. Jest to i tak ciekawsza propozycja niż te poprzednie. Mamy wzmacniany PCI X16. Niestety duży minus za to, że nie ma shielda na M2, a niektóre dyski, na przykład tak jak przeze mnie testowany Samsung 970 EVO Plus, bez tego shielda chyba sobie nie dadzą rady i będą mocno trotlować. Co do następnej propozycji z tego pułapu średniego segmentu cenowego, że tak to ujmę. Znowu MSI, tym razem pełna ATX i mamy MSI MAG B550 Tomahawk. Mamy już jakieś tam LEDy, więc fani się LEDów na pewno ucieszą. Mamy dwa shieldy na M2, więc to jest ogromny plus. USB-C, 6 złącz SATA, bardzo dużo podłączeń do wentylatorów, lepsza widzę dźwiękówka, zabudowa tutaj portów wejść-wyjść wraz połączona z radiatorem sekcji zasilania. No bardziej rozbudowane są te przede wszystkim sekcje zasilania wraz z tym, że są obie chłodzone. Jeżeli chodzi o porty wejść-wyjść, no to mamy dwie sieciówki, no i pod kątem USB-ków jest raczej biednie, no ale pewnie przez to, że dali dwie sieciówki. No ale tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj już z wyższej półki dźwiękówkę, więc jest to no też fajna propozycja. No i w tym wypadku, jeżeli chcecie więcej USB-ków, to bierzecie na przykład Asusa. Jeżeli chcecie lepszą dźwiękówkę i shieldy na M2, no to bierzecie MSI. No różnica cenowa to jest około 50 zł. Dobra, teraz lecimy z najwyższą półką, półką high-endową. I co my tu mamy? Mamy tu, patrzcie Państwo, ASRocka. ASRock B550 Extreme 4. Płyta no, z dużo lepszą na przykład dźwiękówką, dwoma slotami wzmacnianymi M2, tutaj lepsza zabudowa całego chipsetu, mamy shieldy na M2, mamy bardzo dużo podłączeń, USB-C, USB 3.1, mamy ten ekran post, guziki, power reset na laminacie, co jest teraz, nie wiem czemu coraz rzadziej spotykane. Mamy tutaj wtyczkę 8 plus 4 pin do zasilania naszego procesora, dzięki czemu no, możemy nawet Ryzena 9 5950X obsadzić 16-rdzeniowego potwora. Mamy bardziej rozbudowaną sekcję zasilania, jeszcze lepiej chłodzoną podłączenia do wentylatorów, do złącz LEDowych. Jeżeli chodzi o porty wejść, wyjść, no to tu mamy USB 3.2 typu A, typu C, USB 2.0, 2.0, USB 3.0, PS2, nie wiem po co, według mnie tylko miejsce zajmuje, złącze RJ45 do LAN-a, HDMI, no i miejsce na Wi-Fi, czyli musi być, o proszę bardzo, i mamy nawet M2 tutaj po środku między PCI-ami, żeby obsadzić Wi-Fi, jakąś kartę Wi-Fi taką wewnętrzną, nie musimy zajmować sobie portu PCI, tak jak na przykład w moim przypadku. No i jak to zwykle u mnie bywa, czyli jestem nudny, ale top of the top, high end of the high end Asus ROG <laughs> wjeżdża. I Asus ROG Strix B550F Gaming jest moim numerem 1 pod ten procesor. Jeżeli chodzi o gdzieś tam wygląd, wydajność, możliwości płyty i tak dalej, i tak dalej. No, ta płyta ASRocka naprawdę była ładna, ma <laughs> bardzo dużo na przykład LEDów i ogólnie fajnie skomponowane kolorystycznie, ale te rogi, ja nie wiem, co one w sobie mają, że tak mnie się podobają i w sumie chyba większości ludzi, bo sporo ludzi pytałem, co sądzą o rogach na przykład w stosunku do ASRocków Taichi, to 100% ludzi wybierało rogi, no także chyba nie jestem tutaj odmieńcem. Mamy bardzo rozbudowaną tutaj dźwiękówkę, mamy dużo więcej USB-ków niż w tamtym przypadku, mamy guzik do resetowania BIOSu, no i LANa, zwykłą gigabitówkę. No, płyta na bardzo dużym wypasie, to trzeba przyznać. Mamy dwa shieldy na M2, także możemy mieć spokojnie ochłodzenie naszych dysków. Mamy więcej złącz, widzę, do LEDów, no wyższy kodek dźwiękowy. No i nie zabraknie na pewno nam tutaj wszelakich podłączeń do wentylatorów, do pomp i innych fajnych rzeczy, które można zamontować w naszym zestawie komputerowym. Dobra, przejdźmy do podsumowania i tam wyjaśnię, dlaczego X570 się nie pojawił. Dlaczego nie pojawił się X570? Różnica w chipsecie B550 i X570 jest na tyle mała, że według mnie nie warto dopłacać najczęściej do tego topowego chipsetu, bo najprościej go po prostu nie wykorzystacie, tak? X570 był fajny, jak wchodziły Ryzen 3000, bo on wszedł wraz z Ryzenami 3000 i tutaj nie było B550, więc ktoś chciał mieć top of the top, no to brał X570. Nadal top of the top to jest X570, ale B550 naprawdę niewiele się różni. I uwierzcie mi, nie będziecie zawiedzeni. Wiadomo, jeżeli chcecie wydać więcej pieniążków, no to śmiało bierzcie płyty X570 i jeżeli chodzi o ten segment najwyższy płyt głównych pod ten procesor, no to śmiało możecie brać każdą płytę powyżej 1000 zł, nieważne czy B550 czy X570, raczej tam wszystkie te płyty już będą naprawdę dobrze wypasione i nie będzie problemu z tym procesorem. Natomiast jeżeli nadal się wahasz, jaki procesor wybrać, no to śmiało pisz w komentarzu. Ja zawsze chętnie odpowiem, pomogę, doradzę. Nie pozostawiam komentarzy raczej bez mojego komentarza. Także zachęcam Cię, mój drogi widzu, do łapkowania moich filmików. Jeżeli Ci się materiał podobał, no to subskrypcji oczywiście, napisania, co o tym sądzisz w komentarzu. A w tym materiale to by było na tyle. Mówił Chemik i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. See ya!